Cześć, w dzisiejszym odcinku chciałbym Wam przedstawić ponownie produkt z tej serii budżetowej, mianowicie jest to moje auto, seria Detailer i krwawe koło, czyli Deironizer. No i mi nie pozostaje nic innego, teraz Was zabrać do części praktycznej i pokazać Wam, czy produkt za około trzynaście piętnaście złotych po prostu sobie poradzi z tymi felgami, także zapraszam do oglądania.
Moi drodzy, na początku zaznaczę Wam, jaką wadę ma ten produkt. Ten produkt ma wadę jak większość deironizerów, po prostu śmierdzi. Akurat ten zapach jest taki specyficzny i nie każdy go lubi. Dlaczego on tutaj się pokazał? Dlatego, że cena tego produktu za siedemset pięćdziesiąt mililitrów zaczyna się od około trzynastu złotych, już idzie go gdzieś znaleźć w internecie, czy to na Allegro, czy na innych portalach aukcyjnych. I jest to dosyć niska cena. A co do jego działania, na początku wrzuciłem, tak jak nie zalecam Wam robić, na wstępnie nieoczyszczoną felgę, czyli taką po prostu zabrudzoną. Od razu z marszu przeszedłem do spryskania tej felgi tym produktem. Zaczerwieniła się tak naprawdę cała, barwnik inspekcyjny pokazał mi się na całej feldze. Później spłukałem i o dziwo produkt bezdotykowo bardzo dobrze sobie poradził, ponieważ usunął osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent tych zabrudzeń, które były gdzieś tam widoczne. No i okej, czyli mamy robotę bezdotykowo zrobioną, ale żeby było wszystko ok, tak jak książka pisze zgodnie właśnie tutaj z przeznaczeniem tych produktów, stwierdziłem, że kolejna felga będzie umyta i na tą umytą felgę go spryskam po to, żeby on wyłapał wszystkie osady metaliczne, które nie dały się umyć w myciu właściwym, które nie zeszły, a które właśnie trzeba potraktować tego typu produktem. No i wyłapał. Barwnik inspekcyjny pokazał się w kilku miejscach. Produkt ma konsystencję półżelową.
Tak naprawdę nie różni się wiele od innych deironizerów. Tutaj nie ma dużej różnicy, tylko cena, brand, zapach i może kons- konsystencja, ale moc jest bardzo, bardzo zbliżona. Zresztą też organoleptycznie nie jesteśmy w stanie za bardzo stwierdzić, który produkt jest mocny, a który nie. Musielibyśmy równolegle działać na tym samym elemencie, na tym samym zabrudzeniu, na kilku różnych produktach. Dał sobie radę, wyszło to ciekawie. Tak jak powiedziałem, jest to jeden z wielu deironizerów, które są na rynku, a ten akurat ma niską cenę, no i zapach śmierdzący tak jak cała reszta, oczywiście z małymi wyjątkami. Produkt sobie poradził, możecie go również użyć na lakierze, w procesie dekontaminacji, tam też można używać produktów typu krwawa felga czy krwawe koło. Także moi drodzy, zachęcam Was do tego, żebyście troszeczkę wychodzili poza schematy, szczególnie te instrukcyjne i te z nazwy, no bo te produkty właśnie po to są. Także dziękuję Wam bardzo za uwagę. Korzystajcie z tych odcinków, oglądajcie, bądźcie na bieżąco i do zobaczenia już w następnych.